Jezus powiedział do swoich uczniów: nie dawajcie psom tego, co święte, i nie rzucajcie swych pereł przed świnie, by ich nie podeptały nogami i obróciwszy się, nie poszarpały was samych. Wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie, albowiem to jest istota prawa i proroków. Wchodźcie przez ciasną bramę, bo szeroka jest brama i przestronna ta droga, która prowadzi do zguby, a wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą. Jakże ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia, a mało jest takich, którzy ją znajdują. Chrystus mówi: nie dawajcie psom tego, co święte, i nie rzucajcie swych pereł przed świnie. Pierwsze, jak się słyszy, to myślę, Panie Jezu, Ty obrażasz nas, czy, czy naszych bliskich obrażasz? Co, jak, jak? Mówi, nie, nie obrażam. Ja mówię, jak wy traktujecie waszych bliskich. Na pewno wiecie, jak się uczy psa, żeby nie sikał na dywan w domu, prawda? Jak się, to znaczy, jak nasika na dywan, to się bierze, taki jest malu, mały pies, przynajmniej te, takie brutalne metody się czasami stosuje, że bierze się ten nos tego psa i w te siki mu się wkłada, żeby wiedział, że, że tak nie można. I po którymś razie nauczy się tego psa, bo nie ma ochoty wsadzać swój nos w siki, wobec tego tego już nie robi. I to jest, to jest słowo, które mówi Chrystus. To nie ja obrażam was, to wy obrażacie waszych bliskich. Bo zamiast ich wprowadzać w relacje ze mną, narzucacie i próbujecie uczyć ich tak, jak się psu, psa uczy. Nie sikać w domu, mówicie, masz tak robić, tak nie wolno, tak trzeba, takie są tradycje, tak się robi. I dajecie im rzeczy, które są dla nich zupełnie nieznane. Albo kiedy się namawia na przykład do ślubu. Oczywiście, że zależy nam na tym, żeby nasze dzieci brały ślub, żeby chrzciły swoje dzieci, że, żeby żyły w bliskości Boga. Ale żeby mogły żyć w bliskości Boga, to trzeba je wprowadzić w bliskość Boga. Wtedy będą szukać miejsc, możliwości, żeby tą bliskością żyć. A my Uczymy ich, narzucamy im pewne zasady, rzucając im właśnie jak, jak psu to, co święte, jak, jak świniom perły. I mamy pretensje, że one po pierwsze albo tego w ogóle nie robią, albo kiedy to zrobią, to tak szybko jak zrobiły, tak szybko się rozwodzą, tak szybko obracają się przeciwko nam, buntują się, przeklinają. Słowo Chrystusa mówi, czyń to co i drugiemu, co sam chciałbyś, żeby czynić. Co byśmy chcieli? Chcielibyśmy, żeby Chrystus przyszedł do nas i narzucił nam jakieś prawo, jak jarzmo, żeby nas przygniotło? Czy chcemy być Jego uczniami i dać się Jemu uczyć, dać się poprowadzić? Chcemy, chcemy, żeby nam dał prawo, zasady postępowania, zakazy, nakazy, jak jarzmo, które jest ponad nasze siły, które nas przytłoczy do ziemi? Czy chcemy, żeby nam dał Ducha Świętego, który da nam nowy sposób życia? Co chcemy? Chcemy, żeby Chrystus dał nam ciężarówkę, którą będziemy musieli ciągnąć pod górkę jeszcze i to jeszcze z przyczepą? Czy chcemy, żeby nam dał wspaniały samochód, który ma przyspieszenie, nie wiem, jak tam najnowsze samochody mają przyspieszenie, w ileś tam sekund do stu kilometrów na godzinę, który nas sam przewiezie, porwie nas. Co chcemy? Dlatego dzisiaj to słowo wobec tych wszystkich naszych trudności, które mamy, może z naszymi dziećmi, może patrząc się na to wszystko, co się dzieje, mając to ogromne pragnienie głoszenia dobrej nowiny, mówi, wy idźcie przez, wchodźcie przez ciasną bramę. Bo wiadomo, chcielibyśmy szybkie widzieć owoce natychmiast. Coś robimy, mówimy naszym dzieciom i one natychmiast, natychmiast wchodzą w to. Mówią, dziękuję Ci, jak wspaniale. Chrystus za wszelkie dobro, które uczynił, tu wszedł przez ciasną bramę. Tu była ta wąska droga, krzyż. I Bóg wskrzesił go z martwych. I powiedział swoim uczniom, dobre jest moje odejście, bo jak odejdę, to wam ześlę Ducha Świętego. Bóg się upomni. Tak jak dzisiaj pierwsze czytanie mówiło, Bóg nie da z siebie kpić. Jeżeli będziemy ziarnem, które jest wrzucone w ziemię i obumrze, jeżeli będziemy wchodzić przez tą ciasną bramę, rezygnując z tego, żeby widzieć natychmiast owoce naszych wysiłków, jeżeli będziemy szli wąską drogą, jeżeli damy się Bogu wprowadzić na krzyż, To zobaczymy, jak Bóg upomni się i pokona prawdziwego nieprzyjaciela. I będziemy widzieli zwycięstwo Boga w życiu naszych dzieci, naszych bliskich, naszej parafii, naszego miasta. Takie słowo, które przychodzi, które też staje się ciałem na tej Eucharystii i będzie mówiło: to jest moje ciało, bierz i jedz. Oby dzisiaj Chrystus, który przychodzi, uczynił nas Chrystusowymi, którzy mają taki sam sposób myślenia jak On.